Postawił wszystko na te przygotowania. Został, bardzo daleko wyjechał od swojej rodziny. Został na obozie u Grzegorza Szuliego i słyszałem, że naprawdę trenował bardzo dużo.
No, Szulakowski w obozie to może znaczyć zwycięstwo, ale zobaczymy.
Spokojnie zaczyna, tak.
Choć KNAZIU już pierwszymi cepami poszedł.
Trafia. Klaun z Koszalina trafia jednym cepem. Oj!
Nie jest taki spokojny, nie jest taki skupiony.
I łapie gilotynę. Aj, tam Meduza łapał gilotynę, już widziałem, ale wy, wysmyrnęła mu się głowa.
Tak, ale wydaje mi się, że Meduza jest gdzie indziej.
Patrz, łapie drugą, drugi raz złapał.
Właśnie. Jest trochę rozkojarzony i wydaje mi się, że przez to traci defensywę.
Ale już puścił, puścił, głowa wyszła. No i to jest to ryzyko właśnie w tym momencie. U góry jest Meduza. I uderza.
Co ciekawego wypracuje z tej pozycji. Meduza idzie po kimurę.
O, czyżby była kimurka, ale z gardy może to być ciężkie, bo w gardzie tej, tej techniki nie, nie, nie jest łatwo skończyć.
Ale nie niemożliwe.
Niemożliwe wręcz, dokładnie. Chociaż Najman pewnie by klepał.
Oh my god. Wiesz co, powiem ci, że nie jeden by to klepnął, bo to może deprymować, może powodować strach o rękę, zwłaszcza jeżeli zawodnik nie jest doświadczony. Meduza cały czas z góry, teraz będzie punktował, będzie go obijał. Oj, potaktarowa, moja ulubiona technika!
Oj, czyżby to... Tak.
Klucz na staw skokowy, czyli popularny Taktarow.
Proszę ba...
Nie!
Nie ma, puszcza, puszcza nogę.
Nie wszedł! Świetne to było. Marzyłem o tym, żeby ktoś wkręcił tą technikę na Fame M M A. Chciałem być nawet pierwszy, ale Meduza <laughs> nie ubiegł.
Ale może, słuchaj, może będziesz pierwszy, który ją skończy.
A może, może, zobaczymy. Ma dosiad Meduza.
Mamy dosiad, mamy dosiad.
Nie dość, że w dosiadzie, to jeszcze bardzo blisko siatki. Dość łatwo jest tą pozycję kontrolować, ale KNAZIU próbował wyjść.
Koniec pierwszej rundy.
No, niezłe emocje nam tutaj chłopaki zaserwowali.
Widać tutaj przygotowania u Grzegorza Szuliego naprawdę nie poszły na marny. Widać, Meduza jak na pierwszy swój pojedynek jest naprawdę dobrze przygotowany. Widać, ma wiedzę z różnych płaszczyzn. Tak jak wspomniałeś, próbował tu już założyć Taktarowa. E, trzymał kontrolę boczną, był dosiad.
Tak, jedyne czego mu teraz brakuje, to chyba odrobiny skupienia.
Była próba złapania gilotyny.
Tak, to był ten chwyt, który mógł zadecydować o zwycięstwie, ale dość dobrze wykręcił się z tego KNAZIU, to była niezła akcja.
Dobrze wybrnął z tego KNAZIU, rzeczywiście tam mogła wejść ta gilotyna.
Zobacz teraz na powtórce. Nie jeden by to klepnął, uwierz mi, znam taki.
Runda druga.
Czy podtrzymają tempo w drugiej rundzie? I w, i w, i w jakiej płaszczyźnie się ona rozegra? To jest moje podstawowe pytanie.
Atakuj obszerny sierpowy w wykonaniu Knazia, ale nie cel. Meduza czeka spokojnie na swojego rywala, nie podpala się.
No, dosyć dużo inwestuje w te ciosy.
Ruszyli wymiana i znowu, i oj, teraz chyba sam się potknął. Gdzieś tam nie było nawet obalenia.
Oj, balacha, czy jest wpięta?
I klepanie.
Jest!
Marek, co się wydarzyło?
Powiedziałem, że Meduza jest nieskupiony, tymczasem to mi brak, <laughs> zabrakło teraz skupienia. Chcę zobaczyć powtórkę.
Musimy to zobaczyć. Ja też nie, nie widziałem po prostu, jak szybko wpadł w tą balaszkę.
To było niesamowicie szybkie. Widziałem moment założenia tej techniki, ale nie dostrzegłem momentu jej wykończenia.
Mamy powtórkę. Patrzmy uważnie.
Tak, zejście do parteru, sprowadzenie.
Tak, nóżki już były wysoko i mamy balachę, tak.
Przełożenie, szybka balacha, tak jest!
Pięknie.
I pięknie dopięta, błyskawicznie. Szybki parterowiec z Meduzy, no fajny przeciwnik, lubię takich parterowców.
Naprawdę. Piękne, szybkie poddanie. Yy, no powiem ci, że chyba, chyba wymarzony debiut yy, Meduzy.
Tak, rozwiązana walka przed czasem w drugiej rundzie. Pogratulować.
Zwycięzcą walki przez dźwignię na staw łokciowy Adrian Meduza Salomon!